Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj nagrywam wprost z mojego garażu. Aczkolwiek słowo garaż, jeżeli chodzi o to pomieszczenie, jest troszeczkę takie, no delikatnie mówiąc, mijające się z prawdą, dlatego, bo normalni ludzie, zazwyczaj w teorii przynajmniej, w garażu parkują samochody. Ja jednak zamiast samochodów mam tutaj całą masę różnych dziwnych narzędzi, dupereli i pierdół, które są mi potrzebne do wykonywania różnych dziwnych rzeczy. A że jestem osobą, która no, nie pozbywa się narzędzi tak łatwo i stara się to jakoś tam posegregować, no mam tego bardzo dużo i narodził się pewien problem tutaj. Po prostu przestałem to wszystko ogarniać. Nawet jeżeli większość rzeczy mam posegregowanych, pracując nad jakimś projektem, czy testując jakieś rzeczy, czy szukając czegokolwiek, mam taki problem, że muszę się naprzerzucać różnych skrzynek, segregatorów, podzielników i różnych innych dupereli, żeby znaleźć cokolwiek i no, czuję, że tracę nad tym kontrolę. Powoli jeszcze nie jest źle, ale jestem już na granicy. I po prostu, żeby zaoszczędzić czas, żeby no, nie mieć więcej nerwów i żeby ta praca moja no, jakoś tam przyjemnie tutaj szła mi w tym garażu, postanowiłem to wszystko posegregować i uporządkować. I spokojnie, nie będzie ten film o sprzątaniu w tym garażu, bo raczej no, nikt by tego nie chciał oglądać. Myślę bardziej nad zaaranżowaniem tutaj tej ściany, która tak naprawdę częściowo jest wykorzystana, ale częściowo, no umówmy się, że tak naprawdę no można by tutaj coś dołożyć. Na razie to jest to wszystko takie porozpierdzielane, jakieś klucze tutaj, widzicie, nawet na wiertła musiałem sobie porobić jakieś przegródki, bo też tego nie mogłem ogarnąć. Ale to wszystko zaraz zniknie i kupiłem sobie na znanym polskim portalu aukcyjnym ścianę, do której mocuje się różne elementy, różne jakieś tam pudełka, żeby po prostu posegregować pewne rzeczy i tym się dzisiaj będę zajmował. Być może ktoś z Was nabierze jakiejś inspiracji do posprzątania u siebie w garażu, jeżeli macie bałagan. No ja po prostu muszę to zrobić i no bez tego po prostu nie ruszę tutaj z niczym, bo już mnie to denerwuje. Tak więc no chciał, nie chciał, działam. Dobra, sprzątam to wszystko i pokazuję Wam, co będę robił. No i co, moi drodzy, trochę się pusto zrobiło, nie? Dziwnie to wygląda, takie niezagospodarowane, ale mam nadzieję, że za chwilę tutaj to wszystko ogarnę. Dobra, pokażę Wam, co kupiłem i nie odpakowywałem wcześniej tych paczek. Tak jak po prostu przyszło to do paczkomatu, po prostu rzuciłem do garażu, czeka już kilka dni na swoją kolej. Zobaczymy, czy to w ogóle przyszło to, co zamówiłem.
Pierwsza część mojego zamówienia już jest, to są tego typu pudełka, zobaczcie sobie, do segregowania różnych pierdół i te pudełka montuje się do takiej tablicy, tak, czyli zakłada się pudełko tutaj na wieszaku, ono sobie tak stoi, no i wygląda jak w żelaznym sklepie, <laughs> tak to można pokrótce powiedzieć. Tą tablicę montuje się, mam 6 elementów, tak, ale to nie jest jeszcze wszystko. I teraz tak, zamówiłem w ogóle, powiem Wam, pudełka z klapkami. Tu jakieś gdzieś było już złożone chyba. Zamówiłem pudełka z klapkami, dlatego, bo moi drodzy, wiecie, ja tutaj sobie szlifuję często jakieś różne tam duperele i po prostu tego kurzu jest całkiem sporawo. I dlatego pomyślałem sobie, że jeżeli bym takie pudełka zamówił sobie bez klapek, no to istnieje ryzyko, że ten kurz by się dostał tam do jakichś elementów. No na pewno by się nic nie stało, tak, ale no też no, nie chcę, żeby tam się po prostu kurzyło i zamówiłem sobie takie oto klapeczki też do tych pudełek. Tak więc mam nadzieję, że to wszystko jakoś tam w miarę będzie funkcjonowało. Dobra, to jest pierwsza część, za chwilę odpakowuję drugą. No i dobra, i tutaj też mam tablicę do przykręcenia do ściany, też mam pudełka, z tym, że tutaj jest troszeczkę mniej, dlatego ja musiałem sobie tych pudełek więcej dokupić. I mam tego typu elementy do zawieszania różnych tam pierdół. Widzę tutaj jakieś końcówki na wiertła, wkładki, jakieś nabity, na pewnie jakieś śrubokręty. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nie chce mi się tego tutaj wszystkiego Wam prezentować, no też nie chcę, żeby ten film był jakiś mega długi. Po prostu zamontuję tablicę, zobaczycie już, jak to wisi na ścianie i będę segregował sobie graty.
Mam już wstępnie większość rzeczy, moi drodzy, ułożoną, tak jak zresztą widzieliście tutaj na przebitkach i powiem Wam szczerze, myślałem, że będzie to troszeczkę lepszej jakości. No dałem za to nieco ponad 500, czyli no mało kasy nie kosztowało za to wszystko tutaj, co zamówiłem. I plastik musicie uważać, jeżeli będziecie kupować, no bo plastik, z którego to jest wykonane, jest niestety bardzo kruchy i ja akurat załatwiłem jeden komplet, dwa uchwyty na klucze płaskie, które generalnie no, mocuje się tutaj na takie uchwyty. Te uchwyty są bardzo delikatne, przy próbie włożenia czy też odgięcia ich, no po prostu pękły. Jakoś mega siły dużo w to nie włożyłem, ale no tak czy inaczej pękło. Kolejny temat, moi drodzy, to też nie wszystko dolega tak idealnie w poziomie, tak jak powinno dolegać. Tutaj widzicie, że jedno jest wyżej, drugie jest niżej. No też na przykład te duże takie, że tak powiem, no organizery musiałem wsuwać od boku. Też dla mnie to jest niezrozumiałe, dlaczego nie chcę to się zapiąć z tej strony. Próbowałem na różne sposoby. No jeżeli miałbym tutaj na przykład ścianę, no to już bym tego nie zamontował. No chyba że ja coś po prostu robię źle, ale no jakiś taki ciężki temat. Co do plastików, no to też powiedzmy, że one też nie są jakoś tam równo podlewane. Niektóre są bardziej podgięte, niektóre mniej. W niektóre te plastiki, te uchwyty wchodzą łatwiej, w niektóre ciężej. No taka po prostu uroda tego plastikowego świata. No tak to niestety wygląda. Poukładam sobie jeszcze pewne rzeczy w pojemniki te, bo na tych pojemnikach po prostu mi najbardziej zależało. Myślałem, że po prostu naładuję tutaj jakoś dużo ciężkich rzeczy, ale to też powiem Wam szczerze, że raczej chyba nierealne, bo żeby nie wyszło tak, że któregoś niepięknego dnia wejdę sobie do garażu i to wszystko będzie leżało na podłodze. Ale jakieś tam takie drobne rzeczy, jakieś drobne nakrętki, nie za dużo, jakieś tam kółeczki i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że można trzymać. Dobra, bawię się dalej, jedziemy z tematem dalej.
Dobra, słuchajcie, nie będę Was zamęczał, bo tak naprawdę mam jeszcze tutaj bardzo dużo segregowania różnych rzeczy, ale tak jak widzicie, teraz wszystko mam już ogarnięte. Jakieś tam wkręty, kołki moli, fiszery, cały zestaw tutaj jakichś nakrętek, śrubek i tak dalej, i tak dalej, wszystko poopisywane. I no dużo rzeczy, powiem Wam, że się dublowało w tych moich skrzynkach, bo na przykład jakieś tam nakrętki czy jakieś kołki mosiężne, no to okazało się, że mam w dwóch skrzynkach. Zajęło mi to jakieś 40 minut tutaj segregowanie tego wszystkiego, może trochę więcej. I zobaczcie, opróżniłem sobie 4 takie podzielniki Kubricka. Tak więc no <laughs> uważam, że nie muszę już tutaj nic przerzucać, tak jak Wam mówię, tylko wszystko mam pod ręką to, co mi jest potrzebne. Rzut z daleka, jak to się prezentuje, no wygląda całkiem nieźle, powiem Wam. Jest jeszcze troszeczkę miejsca tutaj, żeby zagospodarować, czy tutaj wyżej. Te wiertła też chyba stąd wypierdzielę, bo to jest bez sensu, żeby to wisiało. Tak więc dokupię sobie może jeszcze troszeczkę tych uchwytów, bo też można na Allegro dokupić same uchwyty bez tablic i sobie dołożę jeszcze co nieco, tak więc myślę, że będzie spoko. No i tyle, moi drodzy. Teraz tak, podsumowując w ogóle ten odcinek i podsumowując tutaj te rzeczy, które zrobiłem i które jeszcze będę wykonywał, uważam, że temat dosyć spoko. Aczkolwiek no, nie oczekujcie, jeżeli będziecie coś kupować za 500 zł, tak jak widzicie, no, że to będzie jakaś super mega jakość, bo nie będzie. Ale no i tak uważam, że to jest dużo lepsze rozwiązanie niż przerzucanie tych wszystkich podzielników, pudeł i tak naprawdę nie wiemy, co gdzie jest. Tutaj wszystko jest pod ręką, tak jak mówię, i tyle. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podoba. Widzimy się w jakichś kolejnych odcinkach i tutaj już w nowej scenerii w tym garażu. Trzymajcie się, na razie.